Cześć kochani, a w dzisiejszym odcinku w Avatar World zorganizujemy walentynki. Pojawił się przepiękny, darmowy prezent. Dokładnie jest on tutaj. Zobaczcie, jaka piękna walentynkowa paczuszka. Sama jestem ciekawa, co tam kryje się w środku, bo jeszcze tego nie sprawdzałam. Paczuszka pojawiła się w naszym najnowszym domku i nie pozostaje nam nic innego, jak zrobić walentynkowy unboxing. Okej, <gasps> jaki piękny, uroczy misiu. Zobaczcie na to. Walentynkowy różowy misiu. Mamy też tutaj trzy walentynkowe kubeczki. Pierwszy kubeczek jest jakby taki czerwony. Zobaczcie, są to chyba te kubeczki Stanleya, tak mi się wydaje. Możemy oczywiście z niego sobie pić. Drugi kubeczek jest taki niebieski i ma skrzydełka oraz serduszko. A trzeci kubeczek jest cały różowy i ma chyba coś tam narysowane. Sama do końca nie wiem, co to. Misia oczywiście możemy zabrać sobie do ręki i nim podrzucać. Ale to nie wszystko. Co my tutaj jeszcze mamy? Czekoladki! Czekoladki oczywiście, które możemy komuś wręczyć. Ej, zobaczcie, chłopak może je wręczyć i przed nami aż klęknąć. Ale co tam znajduje się w środku? Ej, to nie są czekoladki. To są truskawki w czekoladzie. O wow, wyglądają obłędnie. Oczywiście możemy je zjeść, no bo smakują wyśmienicie. I na samym końcu mamy jakieś tutaj pudełeczko. O, balony! Okej, możemy na to nacisnąć i wyskoczą nam baloniki w kształcie serduszka. Wyglądają przepięknie, patrzcie na to. Przeróżne kolory, jasno-różowy, jasno-fioletowy, taki ciemnoczerwony i nieco jaśniejszy czerwony. O, i jeszcze taki ciemno-różowy. Naprawdę tych baloników jest dosyć tutaj sporo. Okej, to teraz czas stworzyć walentynkowy pokoik. Na początek rozrzućmy sobie te balony. Teraz odłóżmy sobie tutaj tę paczuszkę. Zmieniamy sobie kolor ściany. Ściana oczywiście najlepiej jak będzie taka różowa. Podłogę również możemy zrobić jakąś fajną walentynkową. O, to wygląda czadowo, patrzcie tylko na to. Przepięknie. A teraz ponownie przechodzimy sobie tutaj do naszych prezentów. No i mamy już walentynkowy dzień. Zobaczcie, kolejna paczuszka. Od razu ją sobie bierzemy. No i robimy oczywiście unboxing. Tutaj mamy zdecydowanie więcej tych rzeczy. Przede wszystkim mamy przepiękny strój. Tak więc zakładamy sobie tutaj tą kieckę. Zakładamy spódniczkę, bluzeczkę, przepiękne buciki. Są to takie klapeczki czy też sandałki, naszyjnik, ej, który już mam podobny tutaj u siebie ubrany, koniecznie torebka, no i kolczyki. No dobra, wyciągamy sobie jeszcze resztę tutaj rzeczy. Kolejne jakieś czekoladki, tym razem mamy, o nie, czekoladki to jest naszyjnik. Okej, wygląda przepięknie, zobaczcie, jaki on jest duży, gigantyczny można nawet powiedzieć. Następna rzecz to jest bukiet kwiatów. Zobaczcie, co z tym można zrobić.
Naciskamy sobie na to. Wyskakuje nam jedna różyczka, no i możemy zrobić sobie wróżbę. Kocha, nie kocha, kocha, nie kocha. Ściągamy po jednym płatku i takie, jakie zostanie nam na koniec z wróżbą kocha albo nie kocha, no to oczywiście jest prawda. Część tych różyczek możemy sobie włożyć właśnie o tutaj do tego wazonu. O nie, cała różyczka została obskubana, zostały nam tutaj same płatki. Słuchajcie, znalazłam tutaj jeszcze jednego chłopaka, który z wielką ochotą ubierze outfit walentynkowy właśnie chłopaka. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Mamy sweterek, tutaj mamy zegarek, mamy też przepiękne, trochę różowe buciki. I na sam koniec mamy jeszcze tutaj do ubrania torebkę. No i teraz mamy naszą zakochaną parę. Mamy też dla nich tutaj różyczkę, ale mamy tutaj też, o, na przykład te fajne czekoladki. Zobaczcie, on je wręcza i on klęka przed tą dziewczyną. Może to nie do końca jest walentynkowy prezencik, ale mamy tutaj fajne walentynkowe jakby dodatki. Spójrzcie tylko na to. Możemy tutaj posadzić sobie misia, rozrzucić te baloniki. Mamy tutaj fajny fotelik. Przydałby się jeszcze jakiś stoliczek, zaraz taki znajdziemy. Oczywiście jest dywanik w kształcie serduszka. Koniecznie na tym biureczku, które jest toaletką, musimy ustawić nasze kosmetyki. Mamy tutaj perfumy, mamy tutaj nieco mniejsze lusterko. Co sądzicie o tym, aby wybrać się tutaj na zakupy do naszego centrum handlowego? Dawno tam nie byłam, szczerze to już nawet nie pamiętam, jakie tutaj rzeczy mamy. Przydałaby nam się jakaś szafeczka albo jakiś regał, o, też jakieś półeczki. Więc ja w tym moim różowym outficie biorę sobie do ręki ten oto wózek. No i wbijamy, słuchajcie, wbijamy sobie może na kolejne piętro. Nigdy nie pamiętam, co tutaj po kolei jest pokazane. Gdzie my możemy zabrać właśnie te meble? Dobra, mamy tutaj jakąś komodę, to bierzemy. Szukam jeszcze jakichś półeczek. Wydaje mi się, że te półki są ok, więc to również bierzemy. Podoba mi się również ten tutaj regał. No i teraz najważniejsza rzecz, czy my to możemy zmienić na jakiś fajniejszy różowy kolor? Zacznijmy sobie od tego regału. Dobra, sprawdzamy, naciskamy na niego. I jaki tutaj kolor możemy wybrać? No nie, może być tylko taki jasny, a taki mi się kompletnie nie podoba. Dobra, zobaczmy jeszcze tę półkę. Czy tę półkę również możemy zmienić? Niestety nie. A tutaj tę komodę może być tylko jasno-pomarańczowa. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak z innych pomieszczeń zabrać jakieś różowe dodatki. Tutaj akurat za dużo rzeczy nie miałam ułożonych, więc sobie ułóżmy, o, tego misia tutaj na dole.
Tutaj kolekcję tych moich kubeczków i oczywiście ten naszyjnik taki przepiękny. Tutaj mam jeszcze jedno fajne serduszko, jest też ten fotel, tutaj mamy jeszcze baloniki. Ach, prawie bym zapomniała. Tutaj jeszcze mamy świeczuszki, które oczywiście możemy sobie zapalić. Ustawmy je może o zaraz tutaj obok schodów, tak aby zrobić fajny klimacik i uwaga, uwaga, naciskamy na nie. No i świeczuszki są już zapalone. Weźmy sobie jeszcze ich kilka. O, może żeby ustawić zaraz tutaj z tej strony. Ale romantycznie ustawiłam sobie z tej strony jeszcze świeczuszki i porozrzucałam płatki różyczek, te, które wypadły właśnie z tych moich kwiatków. Do tego jeszcze koniecznie taki mały stoliczek. Stoliczek zaraz obok tego fotela możemy ustawić. Przy stoliczku oczywiście truskawki w czekoladzie. Wyglądają po prostu one obłędnie. Zaraz obok jeszcze jedna czekoladka. Nie, to jest ten naszyjnik, a czekoladki są tutaj w kolejnym pojemniku i tutaj wyskakują nam takie czekoladowe różyczki. Dajcie koniecznie znać na dole w komentarzu, jak Wam się podoba ten oto przepiękny walentynkowy pokoik. A jeżeli chcemy jeszcze piękniejszą kreację walentynkową, to możemy się wybrać do naszej zupełnie nowej lokacji. Przechodzimy do salonu sukien. Czas na piękny walentynkowy outfit. Zobaczcie tylko, jakie tutaj są kreacje. Mamy gorset, mamy tutaj taką spódniczkę, mamy też z tyłu taki wielki tren, tylko ciężko jest go stamtąd ściągnąć. Chociaż dajcie znać, może bardziej podoba Wam się ta kiecka, taka przepiękna, fioletowa. Tutaj również jest tren, który... A nie mogę go ściągnąć, on tam się za mocno przyczepił. Więc chyba najlepszym pomysłem będzie któraś z tych kreacji. Po pierwsze, ta przepiękna fioletowa, która ma takie rękawki bufiaste. Jest również taka w kwiatki, też przepiękna, walentynkowa, ale chyba numer jeden to jest dla mnie ta czerwona kreacja. Do tego czerwona ozdoba na głowę, którą musimy sobie włożyć o, w ten sposób i wygląda trochę jak korona. Uwaga, sprawdzamy. O, czas na jakąś fajną pozę. No i możemy sprawdzić, jak tutaj wyglądamy. Tylko zdecydowanie nie pasują tutaj buty. Musimy ubrać jakieś takie czerwone pantofle, czy też różowe. Chyba czerwone będą lepiej wyglądać. No i fryzura. No fryzurka zdecydowanie musi być inna. Myślę, że taka grzywka. Zrobimy tutaj może jakąś blondynkę, tak aby ładnie wyglądała. A jeśli chodzi o tył, no to jakieś długie włosy. Poczekajcie, może taka fryzura. Wow, tutaj jest genialna fryzurka. O, a może koczek? To jest takie bardzo, ale to bardzo eleganckie.
Chyba znalazłam idealne. To jest na pewno ta fryzurka z kokardą. No i jestem gotowa. Nie pozostaje nam nic innego, aż przejść się w tej walentynkowej kreacji po czerwonym dywanie wprost do paparazzi i do moich fanów. Możemy stanąć sobie tutaj na ściance. Zobaczcie, wszyscy nam robią zdjęcia, a my możemy jakoś śmiesznie zapozować, tylko musimy uważać, bo czasami możemy się przewrócić właśnie na czerwonym dywanie. To są tak zwane walentynki na bogato. Kelner może nas poczęstować wykwintnym jedzeniem. Możemy zjeść jakąś super fajną przekąskę. No i oczywiście możemy również wygłosić przemówienie, no bo jesteśmy najważniejszą tutaj gwiazdą. Które walentynki podobają Wam się bardziej? Te jako gwiazda na czerwonym dywanie, czy też może te walentynki w takim słodkim, uroczym pokoiku z naszą ukochaną parką? Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy Wy macie jakieś plany walentynkowe, no i czy odebraliście już ten darmowy prezent. Do usłyszenia, pozdrawiam Was, pa pa!